Pokaż.
O, teraz dopiero.
O, zaraz będzie Ostrowiec, najedź to.
Ale jak mam najechać?
No, na napisy.
Nie mogę zbliżyć, nie? To dobrze, że nie jechałem swoim, bym się zawiesił. Bo jest tak niziutko.
Tak?
No, poważnie.
Nisko? Nie.
15 cm mierzyłem od ziemi, przód. No. To wędkarze przyjechali, a nie na...
Ten, Marek. A miał dziubek z tym być.
No. Masz jednego wędkarza, dobra. Teraz to red? No to jest na deszcz, nie wiem.
To nam szyli Hero Collection, bo to dla armii niemieckiej mieli materiał. I im tam jakieś...
I to bardzo mocno. Zmokniemy, nie? Najwyżej ściągnę.
Słuchaj, na koniec zawodu będzie padać, bo będzie niebo płakać nad prezesem. Że znów dostał baty i...
Ale tu się teraz nastawiają.
To prędzej do Pana Boga No i dzwoniłem chyba ze 3 razy.
komórkę ci podałem.
Ile można razy? Nie dzwoń, tylko gołębia
Ten kurwa nie
Do 10 nie umiesz liczyć?
Nie umie.
No.
To musi kręcić. Proszę oznakować, miałeś być wcześniej wszystko, nie?
Główny finansowy, zrób krótkie szkolenie na temat liczenia.
Dobrze mówię?
Od 1 do 2.
Pewno pół godziny czekałeś pod domem na niego.
20 minut.
No, oni zanim wylezie to samo.
Będą liczone do punktacji, tak? Mamy tam Morskie też.
Morskie też?
Mamy zaplanowane raz morskie, dwa razy spinningowe, jedne z łodzi i jedne z brzegu.
I nocne.
W tym jedne nocne też mamy. Z łódki.
To brać swoje rzeczy.
Dobra, słuchajcie.
Rób te losowanie.
To panowie, na tyle kładek co jest i tylu zawodników, to mamy dzisiaj w takim razie wolną rękę.
Wzdręga ma wymiar 15. Ja pamiętam. Tu byliśmy w Grabsku, <laughs> ja ci powiedziałem.
Płotka, leszcz, bez wymiaru.
Tak się śmiałem wtedy. Gdzie stanowisko jest dla mnie?
Leszcz.
Na Brackiej.
Krąg.
Marek, ja byś się wybrał.
Aha, Jachu, ja mam wagę, nie?
Jachu, gdzie ja mam iść?
Nie wiem, no idź.
Gdzie to łapią, kurde, gdzie to idzie?
Chuj wie, to kurwa, gdzie to leży wszystko.
A jak to, gdzie, co?
No to by kazali iść gdzie się chce. To do centrali najlepiej.
Dziubek, wlazłeś, to już siedź.
No to idziemy, chodź.
No kręcę. Ciebie nie kręcę, bo ty, z tobą nie wychodzi.
Ja mam, kurwa.
Nie, ja tak mówię, ale mówię, powinno pokazać.
16-17 cm ma. Ładna.
No jeszcze kilka sekund i nagrywa, pisze tam czerwone?
Czekaj, ja Tak.
Dobra. Stuknij tam z powrotem.
O kurde, patrz jak na rąbo.
Poczekaj, on przyjdzie.
Patrz jeszcze moczy, wiesz, zobacz, żeby waga była.
Nie, nie.
Nie powinno się starować.
Nie, no teraz coś...
To musi...
Teraz masz KG.
No dobra, no jest 16.
A to się taruje czy nie?
A chuj ją wie, ty gdzie to jest?
Weź zawołaj Krzyśka, on to obsługuje, niech leje.
Szkoda ryb.
Nie zdechł. Kilo 72.
Kilo 72.
No to waga wszędzie to samo będzie. Wszystkim szybko do wody.
Kilo 70. Hello.
Tak moja ważyła.
Kilogramy. Dużo, tylko tam kamienia tu nie dawaj.
Mniej mają.
O, w tą stronę się uciekły.
Ale kurwa. Jezu. Co?
Takiej to nie widziałem.
Tylko to jest ten płatka.
Dawaj tu, kurwa, mnie teraz.
O, na 42, to 44.
Roman, tak?
No. To ostatni nie będę.
Na pewno nie, bo ja jedną miałem, ale kurde dużą płotkę, 17 co najmniej miałem.
Dobra, ktoś jeszcze?
Tu, Andrzej.
Andrzej. Syp tutaj.
Tu będzie 0,46.
Kilo jak nic.
Kilo 200.